Zadanie kolejne. Promień okręgu jest równy 10, AB jest cięciwą, kąt KAS jest równy 31 stopni i mamy obliczyć długość odcinka KS, który jest najmniejszą odległością punktu S do cięciwy AB. Skoro jest to najmniejsza odległość, to nasza prosta musi padać pod kątem prostym. Dobrze, i skoro jesteśmy już w dziale trygonometrii, to zauważamy że tutaj, że mamy taki trójkąt ASK. Ja go może przerysuję. O, może nie taki, a jak sobie obrócimy, to będzie wszystko pasowało. Czyli tak, tu mamy wierzchołek S, tu mamy wierzchołek K i wierzchołek A. Mamy nasz kąt 31 stopni i musimy obliczyć sobie tą odległość, ja ją może nazwę x. I mamy powiedziane, że promień okręgu jest równy 10. Gdzie jest ten promień? Tu jest ten promień, możemy go sobie zaznaczyć, czyli w naszym trójkącie to będzie to. I musimy się teraz zastanowić, jaka funkcja trygonometryczna łączy nam zarówno ten kąt, ten bok i ten bok, bo będziemy wtedy mieli jedno równanie z jedną niewiadomą. Jaka? Oczywiście, że będzie to sinus. Sinus kąta 31 stopni jest równe x dzielone na 10. Czyli żeby wyliczyć x, mnożę wszystko przez 10 i otrzymuję, że 10 razy sinus kąta 31 stopni jest równe x. I teraz sinus kąta 31 stopni warto sobie odczytać z tabelki na końcu karty wzorów. Ja sobie go teraz właśnie odczytam i sinus kąta 31 stopni jest równy około 0,515. I to wszystko jest jeszcze razy 10. Czyli długość naszego odcinka w przybliżeniu będzie wynosiła 5,15. Dziękuję za uwagę, zapraszam do kolejnych filmów.